Witajcie, dzisiaj jestem z moim kolegą Błażejem.
Kuzynem!
Aha, z kuzynem. Teraz właśnie idziemy na poszukiwanie na okopy. Ej, co tu robisz w ogóle?
Nie przerywaj, Mieszko!
Nie wiem, coś dziwnego.
Ja już wykrywam.
Właśnie znaleźliśmy już drugi odłamek.
Jeszcze jakiś.
Jeszcze taki.
A to jest ten samy chyba.
Błażej, no to jest ten sam. Tata tu położył.
Tu ja widzę coś metalowego. To może być wiatraczek.
A ty, Mieszko, co myślisz, co to jest?
To jest wiatraczek.
Od samolota.
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co tu się...
Ale kilka podrób znaleźliśmy, Mieszko.
Nie wiem, co tutaj się stało na tym miejscu. Nie wiem.
Tutaj coś robiło. A tutaj nic nie ma. Chyba że to.
To sprawdź.
Metal.
Chyba że kapsel.
Metal. Kapsel.
To jest podróba!
No kapsel to był.
Już kapsel, jak to jest? Ej! Kasztelan.
Kapsel znaleźliśmy. Wujek?
To jest Eby.
Ale ten, co znaleźliśmy, to on jest większy od tamtego.
Eby.
No.
Właśnie mamy od woza część.
Tak, kilka znaleźliśmy rzeczy.
To jest no, jeszcze mogę wam pokazać.
Znaleźliśmy...
Jeszcze to znalazłem z naszych poszukiwań dawnych.
Jeszcze myślałem, że to pistolet, ale to jest rura. I też nabój znaleźliśmy od pistoletu.
Ja jeszcze coś takiego jeszcze znalazłem. No, ja nie znalazłem tego z wykrywaczem, tylko bez.
Mieszko, patrz! Mieszko, patrz! Mieszko, patrz!
<laughs>
Za blisko. Słuchajcie, to 100 kilo waży chyba.
A my znaleźliśmy coś takiego.
Napisane.
Nie wiem, czy to jest...
I też chyba coś waży 100 kilo.
Tutaj jest napisane Red Call.
Mieszko. Rekord. Słuchajcie, znaleźliśmy od ciężarówki. Nie.
To nie wiem, co to jest. Będzie to sami. Ale jeszcze na tym nie kończymy. Nie. Nie mówcie.
No, my więcej szukamy tego.
Tak. Musimy znaleźć całą. Jako...
O, tarcza Ameryki.
No. Co to jest?
To znak żołnierzy wujek musi być pewnie. Albo guziki, wujek, to może być guzik.
To jest też metal.
Patrz, kogo znaleźliśmy.
Kotka. Kotka znaleźliśmy.
Ma się wakcynował.
Uwięziony nie przez nas. Był tam.
Uratujemy go?
Tak! Tak. Upra to zniszczymy.
Nie, otworzymy.
Chodzie.
Właśnie jesteśmy w samochodzie. Może pójdziemy na rybki jeszcze.
I nagramy odcinek z rybkami.
Nie.
Możemy, no Mieszku, proszę.
Dobrze. Jak mój tata się zgodzi, okej?
Dobra. Jak nie, to następnym razem nagramy.
Następnym razem nagramy, jak mój tata się nie zgodzi. No to kiwnij głową. No, będziemy teraz iść na ryby. No dobrze, dzisiaj kończymy teraz poszukiwania, właśnie teraz. No, znaleźliśmy takie koło, jak było w odcinku. Możecie sobie zatrzymać i przejrzeć sobie, jak coś poszliście robić.
I też ten napis mnie ciekawi i to takie kółko małe.
No bo mój tata zabrał to kółko małe.
I chciałem właśnie zobaczyć pistolet. Chciałem, żeby wykopał ktoś.
Ale no.
I nie było.
Tak, chcieliśmy wykopać pistolet, potem chcieliśmy wykopać ciężarówkę, potem samolot,
Tak, a najbardziej się liczy drzewko samolot i pistolet. Tylko ja ciągle mówię o tym.
a ja znalazłam w ogóle burtę.
Aha.
No, możecie sobie jeszcze włączyć przez ostatni odcinek, tam macie takie kółeczko, czy tam, no, wkliknijcie i tam będziecie mieli wszystkie moje kanały, ale musicie kliknąć trójkąt w dole.
I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Tak, o tym chciałem teraz przypomnieć.
I nie mówiłeś na początku odcinku tego nawet.
No. Jak mój tata się zgodzi, będzie odcinek z rybkami.
I też może będzie odcinek od grania, jak on gra.
No to papa. Pa.